Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w ten słoneczny dzień. W tej chwili siedem stopni, odczuwalne pięć, zachmurzenie pięćdziesiąt siedem procent, niebo ładne. Dobra jakość powietrza, przejaśnienia, zachmurzenie umiarkowane. Najcieplej będzie o godzinie piętnastej, dziesięć stopni. No już robi się cieplej. Wiosennie. Pozdrawiam Was ciepło i miłego dnia życzę.
Moje dzisiejsze zakupy z Biedronki, z koszyczka. Okazałe dosyć. Poszłam sobie spacerkiem. Tak pięknie na dworze, że musiałam iść najpierw na spacerek, powolutku, noga za nogą. Podelektowałam się <laughs> pierwszymi kwiatami. Także bardzo udany spacerek. No i zakupy też w miarę udane. Zaraz zobaczymy co i jak. Dzisiaj kupiłam pomarańcze, cytryny, dwie herbaty z nutką, z nutką cytryny. Druga była w promocji. Zaraz zobaczymy, jak te promocje wyglądają. Chociaż ja przyznaję, średnio to śledzę. Nie śledzę w zasadzie w ogóle. Tak jak ktoś słusznie zauważył, może być różnie, że z tymi, z tymi, <laughs> z tymi promocjami, ale ja tego nie śledzę. Herbatka o smaku czarnej porzeczki i aronii. Zobaczymy, ja lubię takie kwaskowe, kwaśne, więc może akurat nie. Kiełbaski, szynki i cielęciny. Ja średnio przepadam za, za a to nie parówki, kiełbaski, dlatego może takie smaczne. Bez dodatku fosforanów. Naprawdę dziewięćdziesiąt procent mięsa i dobre, smaczne. Ja kupiłam poprzednio i dzisiaj zobaczyłam, że są, więc znowu kupiłam. Dobrusia, idealny do zupy. Już patrzę, że makaronu nie mam. Dwie chałwy sezamowe, też była jakaś tam promocja na nie. Lubię mieć w torebce takie różne dropsy. Dzisiaj padło na Werther's Originals. No i tak, lubię też ten, bardzo lubię miks pasłęcki. Dzisiaj też była promocja, za chwileczkę zobaczymy co i jak. No a tutaj twaróg, klinek półtłusty, do tego oczywiście powidła ze śliwek, ale też wzięłam i konfiturę sto procent owoc-, owoców z aronii. Śmietanę osiemnastkę. Była też promocja po sześć tam z czymś były banany, więc wzięłam trzy. Serki homogenizowane Danio, dwa. No i teraz zobaczymy, jak na te y, towary to tak źle nie wyszło. siedemdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy. I teraz zobaczmy, co tu jest zmin-, zminusowane.
I pomarańcze minus złoty dziewięćdziesiąt cztery zapłaciłam. To czyli ta promocja, co mówiłam. Yy, śmietana zero dziesięć. Danio minus jeden sześćdziesiąt. I co tu jeszcze było w promocji? Pomarańcze to już mówiłam. No, Ramsey minus trzy. Minus trzy. Więc jest rabat yy, na herbaty minus trzy złote. Minus trzy złote. No i na ten miks pasłęcki minus dwa czterdzieści. I jeszcze coś jest? Nie. Razem wyszło siedemdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy. Także nie wgłębiam się, co ile co kosztuje, a ile, a ile, ile tej promocji, bo to nie o to tu chodzi w tym wszystkim. Tak więc ogólnie takie moje zakupy na dzisiejszy dzień. Połączone z świetnym spacerem. Także słoneczko przyświeca, od razu wraca humor i człowiek jest zadowolony. Tak więc tak to dzisiaj wygląda. Zaraz spróbuję tą herbatkę, bo jestem ciekawa jej smaku. Owocowa, a może aromatyzowana. No i cóż tutaj piszę? Tak jakby czeskie to było. Zaraz zobaczymy. Tak, po czesku piszę. Ale co tu ciekawego? Składniki. Suszony hibiskus czterdzieści pięć procent, suszona czarna porzeczka piętnaście przecinek pięć procent, suszona aronia piętnaście procent, aromaty, suszone jabłko, suszony owoc czarnego bzu, suszony liść stewii, suszona dzika róża. No proszę, zapowiada się fajnie. Zaraz będzie próba. Ale rzeczywiście tych aromatów dodano, bo tylko wyjęłam jedną herbatkę, a tutaj taki zapach się rozniósł, co dopiero jak się zaparzy. Estetyczne takie zamknięcie. No fajnie, fajnie. No to już wstawiam wodę. Herbatka bardzo dobra, taka kwaskowa, jak ja lubię. Przepyszna. Smaczna. No cóż, dobrze, że kupiłam, bo i nie droga, i apetyczna. Dzisiaj pozwoliłam sobie na cytaty z waszych komentarzy. Mam nadzieję, że nie będziecie miały mi tego za złe. A więc pod wczorajszym filmem rozpisałyście się bardzo pięknie, wzruszająco momentami, tak więc chciałam niektóre cytaty przytoczyć, bo są warte tego.
A więc Maria D U trzy G T. Wczoraj jest historią, jutro jest tajemnicą, a dzisiaj jest darem. Sigma C pięć Z jeden C. Carpe diem, czyli żyjmy chwilą. Jadwiga Miller pięć trzysta pięć. Cieszmy się chwilą, choć ciężko bardzo. Teresa Paruzel dwa trzy osiem sześć. Cieszmy się chwilą, bo zawsze może być gorzej. Ewa S C W. Każdy poranek u mnie podarunek od losu. Doceniam każdą chwilę. Mariola Mistygacz. Dokładnie. Trzeba cieszyć się każdym dniem. No te komentarze są takie wymowne same w sobie, że ja nie będę już nic na ten temat mówić. Trzymajcie się ciepło.